Witajcie! Bardzo często współczesne osiągnięcia cywilizacji są nie tylko ułatwieniem dla ludzi, ale powodują też nieodwracalne szkody dla przyrody. Tylko w ciągu ostatnich dziesięciu lat na świecie wyprodukowano więcej produktów z tworzyw sztucznych niż w całym poprzednim stuleciu. Jednorazowe sztućce, reklamówki, opakowania, butelki i inne pojemniki są najczęstszymi rodzajami plastikowych śmieci, które produkujemy na co dzień. Tylko pięć procent z nich jest potem przetwarzanych i ponownie wykorzystywanych w życiu codziennym. Reszta plastikowych odpadów to realne zagrożenie dla całego życia na naszej planecie. Tanay Panpania to dwudziestosześcioletni księgowy z Nagpur, fotograf amator, którego zdjęcia ostatnio stały się bardzo popularne na całym świecie i są symbolem akcji mających na celu ochronę środowiska. Ta historia wydarzyła się w jednym z lasów w pobliżu indyjskiego miasta Nagpur. Znajomi, którzy wybrali się na przyrodniczą sesję fotograficzną, znaleźli coś, co ich przeraziło. Tanay wraz z przyjaciółmi obserwował przyrodę, robił zdjęcia ptakom i drzewom. W końcu skierował obiektyw aparatu na jedną część lasu i nie od razu uwierzył w to, co zobaczył. Wiedział, że na tym obszarze żyją drapieżniki i dzikie zwierzęta, dlatego był mentalnie przygotowany na spotkanie z gospodarzami lasu, ale to, co zauważył, uderzyło go i spowodowało, że po prostu zaniemówił. W oddali stał dorosły wilk, który wyglądał jak szkielet. Zwierzę było tak wyczerpane, że każdą jego kość można było zobaczyć i dokładnie policzyć przez skórę. Sierść zwierzęcia w wielu miejscach wypadła. Jego stan i zachowanie wołało o litość. Był to zagrożony wyginięciem wilk indyjski, którego głowa utknęła w plastikowym pojemniku. Najwyraźniej wilk próbował wydostać z niego resztę jedzenia. Z czasem przez brak pożywienia i wody jego ciało stawało się coraz bardziej wyczerpane i słabe. Tanay Panpania tłumaczył, to był plastikowy pojemnik, który często służy do przechowywania żywności. Ludzie wyrzucają pojemniki gdziekolwiek chcą, co kończy się takimi incydentami z udziałem dzikich zwierząt. Znajomi samodzielnie nie mogli pomóc wilkowi i dlatego zadzwonili do Departamentu Leśnictwa. Potem pilnowali wilka przez dwie godziny, aby nie uciekł, dopóki na miejscu nie pojawią się specjaliści. To, co stało się później, zaskoczyło ich jeszcze bardziej. Tanaj z przyjaciółmi zauważył watachę wilków w liczbie około ośmiu osobników. Wilki cały czas były w pobliżu i obserwowały ludzi. Wataha patrzyła na ludzi, ludzie patrzyli na watachę.
Jak wspomniał Tanaj, to było nieopisane uczucie. Wydawało się, że my poznajemy i uczymy się wilków, a one nas. A kiedy już wataha zdała sobie sprawę, że nie stanowimy dla niej zagrożenia, rozdzieliła się. Na pierwszy plan wysunął się ten biedny wilk z plastikiem na głowie. Wyczerpane zwierzę nie było pewne, ale powoli zaczęło zbliżać się do nas. Reszta stała z boku i obserwowała krewnego. Gdy przybyli specjaliści, wilk spokojnie czekał już wśród ludzi, jakby rozumiał, że to jego ostatnia nadzieja na ratunek. Grupa specjalistów, która przyjechała na miejsce, związała łapy biednego zwierzęcia i po chwili oswobodziła jego głowę z plastikowego więzienia. To jednak nie wszystko. Przez stres i brak tlenu temperatura ciała wilka wyraźnie wzrosła i trzeba było polewać go wodą, aby przynajmniej odrobinę poprawić jego samopoczucie. Wilk przez cały czas leżał spokojnie i patrzył na ludzi. Pół godziny później uratowany indyjski wilk, odzyskując siłę, wstał i pobiegł, chowając się ze swoją watachą w środku lasu. Nie pozwolił nawet zrobić sobie zdjęcia na pamiątkę. Raz tylko wychylił się zza drzew, jakby dziękując swoim wybawcom. Znajomi byli bardzo zadowoleni, że zwykły spacer pomógł uratować biedne zwierzę przed nieuchronną śmiercią. Jeśli nie oni, wilk byłby jeszcze jedną ofiarą plastiku. Każdego dnia podróżnicy, naukowcy i fotografowie osobiście obserwują niszczące działanie produktów z tworzyw sztucznych, a sytuacja staje się coraz gorsza. Składowisko śmieci na Pacyfiku to przykład gigantycznego wysypiska oceanicznego. Jest trzy razy większe niż powierzchnia Hiszpanii i Portugalii łącznie. Mieszkańcy oceanu umierają przez plastik, połykając go i uważając za pożywienie. Nie inaczej jest z ptakami i zwierzętami lądowymi. Naukowcy mówią też o długotrwałych skutkach wykorzystywania plastiku, który rozpada się na mikroskopijne cząsteczki, trafiające ostatecznie do naszego układu pokarmowego i mający niszczycielski wpływ na organizm człowieka. Gorąco namawiamy, ograniczajmy codzienne zużycie plastiku. Jeśli się z tym zgadzasz, polub nasze wideo. Do zobaczenia niebawem.